Czyli tak, <clears throat> dziękuję RMF FM. Śpiąc tak, metodyką taką, pierwsza noc, druga. Pierwsza noc spędzona po wczorajszym w nocy przyjściu, po 2 tygodniach kwarantanny, przyjściu, nie w sypialni, a śpiworem tym, co przygody spędziłem prawie 60 nocy, prawie 60 nocy w Dublinie na wydmach i w tym też posługując się właśnie tym sprzętem, to śpiąc w nim i w miejscu tym, odczuwając tam źle sąsiedztwo i vibesy, niech inni też uważają, sprawdzają i serio, niech tak nagrywają sobie to na dowód dla siebie, ku pamięci, bo niektóre nawet wiem z doświadczenia, to też tutaj kiedyś jeszcze wywiesiłem taką informację o jajkach, bo sprawdzałem na pamięć, co jest dobre wzmaganie, co prawda ja nabywając dużo informacji, pracę i jeszcze biorąc głupie jakieś na uspokojenie tabletki psychiatryczne, żeby kurde uspokoić swój potencjał, to jest bzdurą w ogóle, nie ma co uspokajać potencjału w inny sposób, jakiś nienaturalny, tylko w naturalne metodyka, tylko naturalne powinny być stosowane informacje, a nie jakieś zbyt skomplikowane studia na zbyt skomplikowane nadużywanie czegoś, co nie jest nie z do natury, a odnaturzeniem, co później w konsekwencji prowadzi do raka, chorób i w ogóle nowotworów i schiz, problemów i w ogóle genetycznego najgorzej, to genetycznego na spierdzieliny, to żeby nie było spierdzieliny genetycznej i psychicznej i restaury chrześcijańskiej czy postępliwości udogodowania ludzi samotnych i innych singli, w sensie przede wszystkim to, żeby takie pary czy coś, jak są jakieś okultyzmy, rozbiory psyche czy jakieś manipulacje, żeby ktoś się poczuł z ich do pary bardziej weak ku temu, żeby co, żeby poczuł się bardziej jakimś panem, że jej by było to miłe, to w ogóle to jest poziom słaby, tylko że powinni zaistnieć w tym, żeby zrealizować to tak porządnie, żeby po prostu pójść od razu do kościoła, rozmówić się w kościele w te 3 dni, w 3 dni dać sobie 3 dni, sporządzić umowę, na czym mi zależy od A do Z, mogą spojrzeć na kody Fairy, bo nie będę tego znowu nagrywał na YouTube. Mogą ruszyć potem z tej rest aury, korzystając, czerpiąc i szanując kogoś takiego, jak ja bym był w otoczeniu prezydenta, tak samo wśród ludzi jak bywałem, to przebywałem, to uszanowałem zawsze pomysły w pracy czy coś z wyczuciem. To jest to prawda, po prostu no, wyczuwając te pomysły, tam jest więcej opisane na ten temat, to na stronie Kody Fairy, przygody i informacje. I się szanuję tak samo w szpitalu, ktoś ma pomysł czy coś i zawsze niektórzy w utajeniu, w uciszeniu, ale potem trzeba zaistnieć też, że po prostu jak jest natłok już takiej emocji w ogóle, że widać, że to już kurwa, że to już jest taka w psychice krzyż, przeciążenie, że po prostu głupota, że to nie może być takie głupie, że po prostu nie można się porozumieć, dialog, jakaś mowa, że ma się pojawić jakieś dziecko i że ma się dopiero spłodzić to dziecko, czy którzy i że taka motywacja do płodzenia. Do płodzenia motywacja to jest po prostu. Co? Po prostu wspomnieć o tym, że fajnie jest mieć dziecko, promocja tego ludzi, co mają dzieci, pokazać, że fajnie, fajnie żyją, fajnie ich, też tak miej, no że co, no że możesz tak mieć przecież ty, no to tam, to i takie motywacje jakieś tam krótkie na drodze i takie dogodowe, to mogliby spotkania, właśnie dlatego dzisiaj idę, już ruszam. Tu umieściłem, stąd informacja będzie też do właściciela tego mieszkania, tutaj do księdza też, bo trzeba informować, oni też niech informują, raportują, czy to są też, jak ktoś gdzieś pracuje, też trzeba informować serio, bo ja na przykład nie polecam tych tutaj do żadnej pracy. Serio, niech i ruszą do księdza, do rodziców niech wrócą sobie po nauki chrześcijańskie. Ja mówię poważnie, narodowo, międzynarodowo, edeńsko.
Serio, to nie ma brzmieć, jak to ma brzmieć? Z gnatem mam stać jak ci na przykład w Syrii i strzelać nagle i to będzie brzmiało dopiero poważnie wtedy, będzie odczute? Dla takich niektórych to tak, no. Co Chrystus zrobił, nie że był zły, tylko odgrał aż taką rolę i co? I to oni mają teraz pójść ukrzyżowani i dopiero do nich dojdzie, że a, bo już mnie przybijają do takiego krzyża i o, i zabierają tam i kurde na mównicę, żebym pokazał jakie okulty, w sensie tam mówię o nich, nie? Czy którymś, że będzie to dopiero pokazywał i mówił, że przybity, że nie ucieknie i w ogóle. To nie było, że względem Chrystusa, tylko takie zagranie, które Chrystus odegrał bardzo wielce cierpiąc, traumatyczne i jeszcze do tego, że szedł, żeby tylko miłość i wtedy zacząć działać w Edenie i dogadać się fajnie dogodowo, jak miał ze dzieciństwa na pewno, tylko potem Rzym, do nich wjechał, zresztą do Polski też wjechał, co tam później, czy w międzyczasie, czy jakoś ta historia aż tak dobrze nie znam, ale mniej więcej tak tam orientuję się, pamiętam, najważniejsze są fakty przetrwania, takie duże informacje tego typu, to zachęcam wszystkich singli, singielki w całym kraju, Polsce, jak i w innych miejscach za granicą, żeby dogodowo właśnie teraz w tym okresie szczególnie do ślubów dążyli przede wszystkim 3-7 dni, góra 7 dni, rozmowa, konkreta, nie jakieś spotkania tu i tam i bez siebie, albo bez siebie to okej, ale dając siebie na przykład godzinę czy coś, tylko to jest podejrzane, ale godzina bez siebie, no niektórzy powinni właśnie tacy być właśnie, bo powinni być tacy wii, że chcą kogoś takiego do pary, chyba że są ludzie, którzy nie chcą do pary, tak? To jeżeli ktoś na przykład stwierdza, że kurde, fajne czy coś, ale i określić właśnie na umowie, czy ty lubisz tak, czy lubisz tak na przykład tak być ze sobą, czy być tak ze sobą, nie ze sobą i wtedy ile czasu mniej więcej, bo na przykład dziewczyny też, szczególnie po przejściach, też innych niech polecają, niech nie tam, nie, tylko niech mówią, jak jest, że właśnie, że właśnie na to patrzyli, na umowach i żeby właśnie robili w ten sposób te nagrywki, w sensie nagrywki, w swoje też na telefonach czy coś, do umów, MP3, pomysły zapisywali, nie tylko, zapisywanie zajmuje dużo, dowód na papierze spisany ręcznie jest lepszym dowodem, bo daje ekspresję, emocje swojego i też dowód, ale też nagrywka. Nagrywka, teraz macie telefon, nagrywki, gdzieś zanikniesz coś, to w pamięci gdzieś zawsze zabezpieczyć kartę SIM. I żeby było tak, to polecam wszystkim, żeby wzięli i zrobili te Christianity Yoga, to może być rozgrzewka, taniec, w tańcu najlepiej się rozpoznać, po prostu jak ktoś tańczy, czy nie tańczy, po prostu jak się czuje, poczuwa, pomóc innym, na przykład powstać na przykład, że ktoś jest po wódzie, czy po piwie, żeby tego nie pił, zachęcił się sportem, że to fajne, endorfiny się pobudzi, tak. Z czasem do człowieka dochodzi, nawet jak wróci do nawyku, czy miejsca, gdzie nawyk już został wdrożony jakby w swoim umyśleniu, że wchodzi, no to tutaj już nie ma tego na przykład sportu, kolegów nie ma, czy czegoś, to tam, no to tam piwo czy coś, nie? To lepiej potem na przykład pójść, wyjść na przykład do sportu, wziąć sobie, znaleźć jakiś coś w internecie, fajny sport, niedrogi, albo nawet fajny, kosztowny, ale pomyśleć, jakie to jest fajne, wziąć na próbę kitesurfa na przykład wynająć, zobaczyć, że to jest mega super, zainwestować nawet kredyt w to, <clears throat> znaleźć pracę i zobaczyć, że w tym się czuje na maksa cool, że na przykład mężczyzna męsko, także wow, na 3 metry się podniesie, popływa, że to jest power, że są endorfiny, że jest siła w mięśniach, nie trzeba mieć wielkich mięśni, że można latać, że kurde, czy się wywija, że się czujesz jak taki yeah, superhero like from Marvel. Jak z Marvela się człowiek czuje, tak powinien się czuć, niech się tak ludzie czują w tych sportach, co lubią. I wtedy co <clears throat> w zajawkach, grach, zabawach, wtedy jak się ludzie poczują czymś takim, to niech śmiało wybędą na coś takiego, nawet wynająć, potem właśnie zainwestować w kredyt w to, a nie jakiś telewizor, co będą oglądać takich ludzi, co czują się cool i bo mają aż tyle i w ogóle i inspirują, tylko żeby właśnie wybić w coś, to mają wszystko do możliwości, tutaj w kraju tak samo jest wiele możliwości, dogodności, samolot są przeloty, ale żeby tak za daleko nie drążyć, nie krążyć, to mogą w tym czasie dogodowo najlepiej z kimś do pary, bo wiele jest promocji, informacji, jak w Dublinie też, New York, przelot i w ogóle.
To jest takich informacji dużo na świecie, że można na przykład ruszyć właśnie najbardziej teraz koronawirus, kwarantanna i samotni, żeby właśnie spotykali się, nie w domu, nie przyblokowo, nie zaściankowo, tylko normalnie, bo starsze osoby próbują jak mogą, ale co? Starsze osoby rozumieją, że młodzi na przykład są w jakichś traumach, albo są nieśmiali, bo są po przejściach niemiłych, traktowaniach w przedszkoli, są właśnie super wyrozumiali, kochani za to, ale trzeba to uszanować, zrozumieć, ale to do młodych mężczyzn szczególnie przynależy, że czasem właśnie pokazać tą koparę, powera, zareagować jak należy, jak na przykład są jakieś okulty tutaj u góry czy coś, to po prostu jak okultyści to trzeba po prostu wziąć jakoś ładnie łopatą, czy jakoś po prostu nie łopatą, najpierw <laughs> ładnie, taktownie poinformować kogo, ich na pewno, ale też dookoła, żeby się poczuli w ten sposób i sami sobie zaprzestali tego po prostu wyjść, żeby wyszli po prostu, wybyli z tego miejsca okolicy, wrócili do swoich rodziców na nauki i tam serio się nawrócili, potem znaleźli sobie jakieś inne miejsce do życia i już tego głupoty, durnoty nie czynili, bo tutaj to może się skończyć tym, że widłami jak na wsiach kiedyś pognali czy coś, czy siekierą, czy w ogóle gdzieś przez pola, czy w pola, czy przez puszczy i w puszczy zaginęli, bo nie mieli jak się odnaleźć przez okultyzm, bo tam Jezus im nie powiedział, a próbował <laughs> tak jak oni traktowaliby Jezusa, czyli co, czary, mary, strachy i w ogóle, że postrach w ich psychice, bo mają to względem na sumieniu, sumowaniu swojego poczynania złego względem innych, aż tak, nie będą świadomie tego zła, co żeby czynili. A singielsi, singielki, nawet jeśli zła czynili, a od tego odeszli, a chcą na pewno odejść, takim życie, to niech zjawia się na tych spotkaniach Christianity Yoga. Dadzą się tak rozpoznać wtedy jakieś, żeby czary mary nie robili, żadnej manipulacji, żadnych okultyzmów. Odmulą się wtedy najlepiej w naturze właśnie, przestawią się od LEDowych ekranów, świeży tlen, podziw gwiazdy, natura, cały dzień niech chodzą sobie po naturze, po lasach z kimś do pary, czy w grupach, tylko z kimś, kto by ich dopilnował, żeby nie było zaraz jakiegoś głupiego, co by zaraz ich chciał, nie wiem, namówić do jakiegoś porno, nie daj Boże, wersji nagrania filmu czy coś, niby nie, wcale nie fajne, tylko przedurne, totalnie durne, idiotyczne. Jak chce, to niech se nagrywa ze swoją żoną, a nie innych tam po naglach ktoś namawia przedurnoty. Żadne fajne. Niech pójdą sobie i niech dążą do ślubu, bo to jest najfajniejsze. Ślub zawsze zabezpieczy, pierścień to zawsze na drodze, jak kobieta jest utrudzona. Nie daj Boże, no nie dajcie sobie, Bóg powie, nie? Nie dajcie sobie takiej sytuacji, że gdzieś kobieta jest daleko od mężczyzny, męża, którzy się kochają, przecież pokochali się, to wzięli ślub dla pokochania. To wtedy wspomina pierścień, patrzy nawet na drodze i mówi o mąż i skojarzenia ślub, albo skojarzenie poprzedni wieczór i też spojrzała na pierścień i cieszyli się, że są sobie mężem i żoną i to celebrowali, to ich na drodze zawsze trzyma. Inni też widzą wtedy też, że super, bo jak ktoś widzi, że nie ma, no to wtedy podchodzi nieraz mężczyzna, kobieta, ale spotkania są lepsze, bardziej postępowe, myślę, uważam, niech w Polsce robią. Fajnie jakby informowali już nawet w wiadomościach i to będzie super, że coś takiego zaistnieje. No i to będzie cool, mega cool wtedy, że takie coś robią. Wtedy ludzie chętnie przybędą do takich miejsc, że właśnie dogodowo, doborowo, że można spotkać się z kimś. W kościołach jest fajnie też próbować, ale ja w tą niedzielę wystąpię oficjalnie, z tą tubą też, ja na Pawła II puszczę, poproszę i tak dalej. Po prostu się poczuję jak u siebie, tak jak w Irlandii. Włączę, umieszczę co i jak, przerwę, najważniejsze fakty, najważniejsze informacje, jeszcze wcześniej pójdę, zapytam i powiem wprost jak trzeba, jak to musi być i koniec, kropeczka. I tak samo tu na spotkaniu będę chodził, próbował, promował, to jest, idę właśnie się przejdę właśnie 8 godzina, 9 godzina, to jeszcze później przejdę się o 10 też, ćwiczenia zrobię.
I mam nadzieję, że jakoś ludzie zaczną się zjawiać. Już jeden mężczyzna tam się zjawił, ale kobietę ma, no to też kogoś może poinformować. Piotr, pozdrowienia dla niego i innym życzę tak samo, właśnie żeby informowali, zjawiali się śmiało. Jak ktoś się czuje nie tak, albo czuje się niepewnie, też to przychodziłem, albo czuje się nieśmiało, albo jakiś zły, albo gorszy, albo biedniejszy, albo mniej piękniejszy, no żeby ego nie dali się załgać przez innych. Naprawdę super są ludzie, są naprawdę, niech znajdą do pary kogoś, co im powiedzą, jak można się w czymś podbudować, po przyjacielsku, a nie jakieś tam ściema, że jesteś super, super, fajnie, super, to też fajnie, super, że fajnie, super, ale niech szczerze się odczytują i to też zabawę w tym traktują, niech komedię i w ogóle, że wiesz, nie, że mogą powiedzieć tyle, a żebyś licząc, że odczytasz coś i tak, tak jak w Dublinie to zaistniewało. Normalnie z jarymi, w sensie jarymi, nie jarzami, jarzącymi, w sensie po chrześcijańsku, w chrześcijańskim stylu. I żeby doszło to do doborowo, więc śmiało i niech to zaistniewa dzień po dzień i potem może być dzień po dzień, dzień w dzień, teraz szczególnie kiedy jest jeszcze ten <clears throat> miesiąc, czy do końca miesiąca jest jeszcze ten <clears throat> zarządzenie narodowe, to niech wykorzystają to na zasiłkach, zasileniach, czy no jak jeżeli rząd dał im zasiłek na utrzymanie w czasie takiej kwarantanny, to niech wykorzystają to, jeżeli są już do pary, niech ruszą do rodziców, niech się nawrócą, niech ruszą tam, gdzie ich nie przepędzą łopatami czy siekierami, czy zaginą gdzieś w akcji, nie daj Boże, niech oni sami nie dadzą, nie? Bo jak Bóg w ludziach, to emocje w ludziach, to i jak przeliczą sobie co i jak, to mogą nawet się uśmiechnąć, czy mówić normalnie swoją miłą mową, bo jak mają mówić, przecież nie będą mówić jak jacyś stracholudy czy coś. I nawet dziecko może przecież też te SMS-a wysłać, jak w Syrii czy gdzieś wysyłało, czy w Iraku SMS-a z prośbą o na przykład o niezakłócanie, czy niezastraszanie, czy niedenerwowanie dziadków starszych, bo czuli się przerażeni, że ktoś im coś robi na ich ziemi w ogóle. No i potem się zjawiało nagle jakiś taki w ogóle ten grom z nieba, czy jakoś tak. No i potem dzieciom tak mówili, nie? A potem SMS i pojawiało się i był efekt i źle nie chcieli, bo chcieli dobrze, ale może nie rozumieli, a może rozumieli, a może nie rozumieli. I osądzić to realium, światom, ludziom, historia od A do Z, fakty, wszystko i emocje i świat i kto był zły, kto był dobry, jak informowali, jak ostrzegali, jak postępowali, mogli jak mogli, traumy, kto by się tam w ogóle pchał na nie swoje ziemię, żeby jeszcze coś tam pomagać, co prawda to z chęcią też to traktowanie źle, to tak jak ratownicy u nas w Polsce też, medyczni, to nieśmiało ludzie polecam, wyruszają w teren, dla singli ja też już ruszam i fajnie, aktualizacja, jakaś informacja ze świata, jak będzie z kraju, będę słyszał w wiadomościach czy coś, ktoś miał fajny kolejny pomysł. Na razie te właśnie odstawienie, jak w autobusach jest metry od siebie, czy jakoś tak, no to fajnie, bo wtedy mogą ustawić się bardziej we ku swoim bardziej we i śmiało, tam Jesus, jak ode mnie na przykładzie dziewczyny nie będą do mnie we i w ogóle, że w sensie ja nie we, to ja wtedy co, poczułam się, o, ale szkoda w ogóle, no i tak niech każdy przetrawi sobie psychice, ale szkoda, ale fajnie, ale mi najlepiej po chrześcijańsku, gdzieś mi się w końcu uda, natrafi i taka co faktycznie, bo wtedy faktycznie musi być szczerze, a nie, że kurde, może jednak cię tam coś, albo coś, coś. Nie, no naturalnie, na chillingu, totalnie, szczególnie pod wpływem ziółka to w ogóle, no ale nie specjalnie pod ziółka, tylko tych zdrowych ziół i zdrowa dieta. No, Syna, Ducha Świętego. Amen.